Nigdy tego nie powiedziała. Nigdy nie wypowiedziała słów, które chciałeś usłyszeć. Nigdy nie pozwoliła, aby przez przypadek wymknęło się kocham cię, zostań ze mną, nie odchodź. A mimo to każdy gest, każde milczenie, każde nieśmiałe spojrzenie mówiło ci więcej, niż jakiekolwiek słowa mogłyby wyrazić. Są ludzie, którzy kochają w milczeniu, którzy czują tak intensywnie, że słowa stają się zbyt małe. Ludzie, którzy nie potrafią przełożyć na słowa tego, co ich ciało krzyczy. Może ta osoba, która dziś żyje w twoich myślach, jest właśnie taka. I czujesz. Czujesz, jakby jej dusza wiedziała coś, czego ona sama do końca nie zrozumiała. Nie jest łatwo żyć z takim rodzajem miłości, która nie jest wyrażona słowami, ale ujawnia się w szczegółach. To prawie jak paradoks. Brak słów zdaje się jeszcze głośniej echo wybrzmiewać niż jawna deklaracja. Czujesz, że coś tam jest. Więź. Niewidzialne, ale niezłomne ogniwo. Coś, co choć bez nazwy, jest silniejsze niż wiele obietnic wymienianych wokół. Działa, jakby już zrozumiała, że jesteście czymś więcej niż przypadkiem. Że to spotkanie nie było tylko przypadkową zbieżnością dwóch zagubionych żyć, próbujących się odnaleźć. Patrzy na ciebie oczami, które rozpoznają, jakby jej dusza widziała twoją, zanim jeszcze się naprawdę poznaliście. I to, choć wydaje się dziwne, ma sens. Czy zadawałeś sobie pytanie, dlaczego ona słucha cię inaczej? Dlaczego zwraca uwagę nawet na to, co sam uważasz za błahe? Zauważyłeś, że pamięta szczegóły, o których już zapomniałeś? Imię twojego psa z dzieciństwa, sposób, w jaki pijesz kawę, co robisz, gdy jesteś zdenerwowany. Ona absorbuje wszystko. Nie dlatego, że próbuje cię zdobyć, ale dlatego, że gdzieś głęboko w niej coś już czuje, że jesteś częścią niej. A co najciekawsze, ona nie stara się niczego wymusić. Nie spieszy się, nie wymaga, nie dramatyzuje. Wydaje się, że już zrozumiała, że to, co istnieje między wami, nie zależy od prędkości ani etykiet, ponieważ to, co jest duszą, nie tłumaczy się w czasie, tłumaczy się w połączeniu, a jej już rozpoznała twoją. Może się wydawać przesadzone, może wydawać się zbyt poetyckie na historię, która na powierzchni jest taka prosta, ale ci, którzy to przeżyli, wiedzą. Są ludzie, których się nie spotyka. Można ich odnaleźć ponownie, a kiedy to się dzieje, nie potrzeba wiele, aby to poczuć. Serce rozumie, zanim umysł sformułuje jakąkolwiek teorię.
I to właśnie tu tkwi piękno i ból. Ponieważ ta osoba, mimo że czuje to wszystko, może nie być w stanie oddać się tak, jak tego oczekujesz. Może być sparaliżowana przez dawne lęki, traumy, które wciąż ciążą, przez nierozwiązane historie, które pozostawiły głębokie blizny. To nie tak, że ona cię nie chce. To tylko, że jeszcze nie wie, jak sobie poradzić z czymś tak prawdziwym. Czuje, że to, co ma z tobą, nie jest zwykłe. I to ją przeraża. Czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie, co to znaczy nosić w sobie miłość, która nie pasuje do norm, która nie może być ujarzmiona przez rozum ani wytłumaczona innym? To dokładnie to, co ona czuje. Uczucie tak głębokie, że gdyby zostało wypowiedziane słowami, ryzykowałoby być zbanalizowane. Woli żyć, nawet w milczeniu, ponieważ uczucie jest zbyt głębokie, by udawać. Może czekasz na deklarację, na bardziej oczywisty gest, na teraz na pewno. Ale zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, czy to już się nie dzieje, czy ona już nie okazuje tego sposobem, jaki zna, czy to nie jest miłość właśnie dlatego, że jest obecna, nawet bez potrzeby krzyku? Obserwuj. Spójrz, jak zmienia swoje zachowanie, gdy pojawiasz się w pobliżu. Jak jej śmiech jest swobodniejszy, kiedy jesteś blisko. Jak ją to niepokoi, gdy coś cię rani, nawet jeśli stara się to ukryć. Nie mówi kocham cię, ale okazuje to poprzez swoją obecność, poprzez małe poświęcenia, które robi bez twojej wiedzy, poprzez wiadomości przesyłane o niewłaściwej porze, poprzez troskę ukrytą pod ciekawością. A jeśli spojrzysz głębiej, zauważysz coś jeszcze bardziej odkrywczego. Ona cię szanuje. Szanuje twój ból, twój czas, twoje milczenie. Nie próbuje cię zmieniać. Ona cię przyjmuje. To samo w sobie mówi wiele o jej duszy, bo dusza, która rozpoznaje inną, nie próbuje jej kształtować, próbuje ją zrozumieć. To prawda, może to być mylące, bo wszystko, co nie jest wypowiedziane, wydaje się niepewne. Ale to, co naprawdę odczuwane, to łatwo się nie rozpada. Może minąć czas, może pojawić się odległość, może nawet wydawać się, że wszystko zniknęło. Ale więź dusz ta się nie zrywa. Ona tylko milknie na jakiś czas, aż będzie gotowa, by rozkwitnąć. I może teraz zastanawiasz się, ale jeśli to jest takie prawdziwe, dlaczego ona się nie przyznaje? Dlaczego wciąż się waha? Odpowiedź może nie być prosta, bo strach przed utratą tego, co kochasz głęboko, jest większy niż strach przed nigdy nie kochanie. Obawia się, że otwierając się coś zepsuje, że pokazując wszystko, utraci tajemnicę, która was łączy, że mówiąc, uczucie przestanie być magiczne, ale nie daj się zwieść. Ten strach nie jest obojętnością, to troska, to obawa przed utratą czegoś, co uważa za niezbędne. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to nie jest ten sam strach, który czasami cię blokuje?
Czasami oboje przeżywacie nieme uczucie, czekając, aż ten drugi powie pierwszy, obawiając się wydawać przesadzeni, zranieni. Ale uczucie to nie ma właściciela. Nie potrzebuje zgody, by istnieć. Po prostu jest. Istnieje scena, która powtarza się między duszami, które się rozpoznają. Wymiana spojrzeń, gdzie wszystko jest powiedziane. Nieobecność, która boli, ale także uczy. Spotkanie, które wydaje się zapisane w jakiejś części wszechświata. Bo tak, są miłości, które nie rodzą się tutaj, po prostu trwają. A ona, być może to historia, która zaczęła się, zanim jeszcze wiedzieliście, czym jest miłość. Ale uwaga, czasami przyzwyczajamy się tak bardzo do ciszy, że zapominamy, iż miłość również potrzebuje odwagi. Czy czujesz, że ta osoba jest twoją bratnią duszą? Więc nie chowaj się za oczekiwaniem. Pokaż. Nie w pośpiechu, nie pod presją, ale prawdziwie. Kochaj z postawą. Nie po to, aby wymagać, ale aby inspirować. Bądź odzwierciedleniem tego, co chcesz otrzymać. A jeśli naprawdę jest twoją bratnią duszą, poczuje to. Zrozumie. Zacznie się na to pozwalać. Powoli, w swoim tempie. Bo dusza rozpoznaje, ale serce jeszcze musi się nauczyć ufać. Prawdziwa miłość nie musi być doskonała, ale musi być prawdziwa. A bycie prawdziwym wymaga obecności, słuchania i gotowości do przezwyciężenia strachu. Jeśli jeszcze nie powiedziała, nie znaczy, że nie czuje, ale może czeka na gest, który powie: możesz mi zaufać. A czasami zaczyna się to od ciebie. Pozwól sobie kochać na nowo. Tak, z wrażliwością, może ze strachem, ale z oddaniem. Bo miłość, która przemienia, nie jest tą, która więzi, to ta, która wyzwala. I jeśli rzeczywiście jest twoją bratnią duszą, zobaczysz. Pewnego dnia, bez konieczności wymuszania, ona to powie. Lub może nawet nie będzie musiała, bo wszystko w was już mówi. Ostatecznie nie chodzi o słowa, chodzi o to, co zostaje, gdy ich brak. O ciszę, która nie boli, ale przytula. O spokój, który przynosi, nawet pośród chaosu. I o cichą pewność, że bez etykiet, bez obietnic, bez rozgłosu, należycie do siebie. Nie dlatego, że powiedzieliście, ale dlatego, że czujecie. I czuć, kiedy jest prawdziwe, nie znika. Nieważny jest czas, nieważna jest odległość. Nawet jeśli życie próbuje rozdzielić ścieżki, to, co zostało wyryte w duszy, pozostaje, subtelnie być może, ukryte za rutyną, zobowiązaniami, rozpraszaczami, ale tam w środku głęboko jakaś część niej wciąż wibruje na tej samej częstotliwości, co ty. Dlatego nawet kiedy się oddalacie, coś w niej wydaje się przyciągać z powrotem. Czasem z nieoczekiwaną wiadomością, czasem ze spotkaniem przypadkowym, które los zdaje się aranżować.
Jakby wszechświat mówił: spokojnie, to jeszcze nie koniec. I to nie tak, że nie próbowaliście iść dalej. Być może poznaliście nawet innych ludzi. Mieliście szczęśliwe chwile, owszem, ale zawsze czegoś brakowało. Jak melodia bez ostatniej nuty. Jakby serce wciąż było gdzie indziej. To jest siła połączeń, które przekraczają czas. Nie gasną przez brak obecności, jedynie cichną, aż nadejdzie odpowiedni moment, by rozkwitnąć. I czasem ten odpowiedni moment nie przypada wtedy, gdy wszystko jest stabilne, ale wtedy, gdy oboje jesteście gotowi, by rozpoznać to, co zawsze tam było. Zauważyłeś, jak ta osoba się zmienia, gdy jest z tobą, jak zwalnia tempo, jak jej spojrzenie staje się bardziej spokojne, jakby przez chwilę świat stał się mniej ciężki. To nie jest iluzja. To dusza rozpoznaje duszę. To obecność staje się schronieniem, bo kiedy spotykasz kogoś, kto nosi części ciebie, które nawet nie wiedziałeś, że były zagubione, niemożliwe jest nie czuć tego. Ale najpiękniejsze w tym wszystkim może być to, że ona to czuje, nawet jeśli nie rozumie do końca. Bo uczucie jest instynktowne, jest zwierzęce, jest prastare, pochodzi z miejsca, gdzie słowa nie sięgają. I to, co tam się czuje, nie znika dzięki logice, nie tłumaczy się argumentami, po prostu się żyje. Bo często dusze, które się rozpoznają, napotykają rozbieżności, zanim zdołają się zharmonizować. To tak, jakby życie testowało, jak bardzo są gotowe do dojrzewania, aby w końcu przeżyć to, co mają do przeżycia. A to dojrzewanie boli, ponieważ wymaga oderwania się od wzorców, oczekiwań, presji społecznych, wymaga odwagi, by być bezbronnym, by popełniać błędy, by próbować ponownie. Możliwe, że ona jest w tym procesie, że dojrzewa wewnętrznie, aby być w stanie przeżywać wszystko, co czuje z tobą. Może nie mówi tego, ale zauważasz, w głębi coś w niej już się poddało, nawet bez słów, nawet bez obietnic, nawet bez gwarancji. I nie, to nie oznacza, że powinieneś zgadzać się na resztki czy żyć wiecznymi nadziejami. Miłość duszy to nie brak działania. Przeciwnie, to prawdziwa obecność. Ale ważne jest, aby zrozumieć czas duszy. Nie zawsze idzie on w rytmie niepokoju. Czasami potrzebuje pauz, ciszy, refleksji. Co możesz zrobić w tym międzyczasie, to być sobą, całym, spójnym z tym, co czujesz, pewnym swojej prawdy. Nie po to, aby wymuszać odpowiedzi, ale aby ona wiedziała w każdym twoim geście, że może ci zaufać, że ta miłość to nie pułapka, że nie jesteś tu z braku, ale z rozpoznania. A kiedy ona to wyraźnie poczuje, strach zaczyna się zmniejszać, ponieważ to, co najbardziej przeraża wrażliwe dusze, to nie miłość, to zagubienie siebie w tym procesie. A twoja rola polega na pokazaniu, że można kochać bez anulowania, kochać bez uwięzienia, Kochać i być wolnym. Może jeszcze długo nie powie tego głośno. Może będzie musiała przejść przez kilka kolejnych cykli, aby sobie na to pozwolić. Ale to, co musisz wiedzieć i zachować z czułością, to, że uczucie już istnieje i jest autentyczne. Na tyle silne, aby przetrwać niewypowiedziane. Na tyle głębokie, żeby oprzeć się czasowi. Ona żyje, ona czuje. I nawet jeśli nie werbalizuje, wszystko w niej już cię wybrało. Okazuje to w małych rzeczach, a kto naprawdę kocha, uczy się to dostrzegać. To w sposobie, w jaki się zachowuje, gdy się zbliżasz, w niespokoju, gdy się oddalacie, w oczach, które błyszczą, nawet gdy próbuje to ukryć. A co najbardziej zaskakujące, to, że ty też to czujesz, nawet próbując być racjonalnym, nawet próbując zaprzeczyć, nawet chcąc przekonać siebie, że to tylko faza, intensywna łączność, nierozwiązana historia. Ale tak nie jest, bo gdyby tak było, już by się to skończyło. I nie pozostałaby ta pustka, którą żadna inna osoba nie jest w stanie wypełnić w ten sam sposób. Bratnia dusza nie jest synonimem bajki. Często jest synonimem konfrontacji, lustra, wyzwania, bo zmusza cię do wzrostu, do spojrzenia na siebie, do zmiany wzorców. A to nie zawsze jest wygodne, ale zawsze jest transformujące. Może się zdarzyć, że los znowu was rozdzieli. Może życie rzuci nowe wyzwania, nowe wybory, nowe rozdroża. Ale prawda, ta pulsująca cicho w tle egzystencji pozostanie nietknięta. Rozpoznaliście się. I tego nie da się cofnąć. Więc jeśli ona jeszcze tego nie powiedziała, w porządku. Nie nalegaj, nie wymagaj. Nie próbuj wyrywać słów z duszy, która dopiero uczy się ufać dźwiękowi własnego głosu. Ale również nie tłum się. Nie znikaj. Nie przestawaj być sobą. Po prostu bądź. Z obecnością, z prawdą. Z cichą odwagą kogoś, kto kocha całkowicie, nawet bez natychmiastowego zwrotu. Bo to, co jest z duszy, wraca. Zawsze wraca, czasami silniejsze, czasami bardziej dojrzałe, czasami inne, ale zawsze prawdziwsze. Nie musisz szukać dowodów, nie musisz słuchać gotowych fraz. Masz już to, co najważniejsze, pewność, która wibruje w twojej piersi, gdy myślisz o niej. A jeśli ona czuje to samo i wiesz, że czuje, to już jest wszystko. Może nie potrafi tego powiedzieć słowami, ale jej dusza już wykrzyczała to, czego serce jeszcze nie miało odwagi wyznać. A co teraz przed tobą? Może bardziej dojrzałe spotkanie, może odwaga, której wcześniej brakowało, a może najgłębsza ze wszystkich lekcji, że prawdziwa miłość nie zależy od drugiej osoby, aby rozkwitnąć, ale rozkwita z jeszcze większym pięknem, gdy jest przeżywana w partnerstwie. Twój wybór teraz jest prosty, ale potężny. Możesz iść dalej, jakby nic się nie stało, albo możesz dalej żyć z szlachetnością kogoś, kto wie, że miłość, nawet milcząca, powiedziała już wszystko. Uwierz mi, to, To już więcej niż wielu będzie miało w całym życiu. Jeśli dotarłeś aż tutaj, podziel się tym, skomentuj, powiedz, co czujesz, bo czasami to, czego brakuje na świecie, to właśnie ktoś z odwagą kochać duszą, a jeśli masz przeżyć coś prawdziwego, niech będzie takie, zbyt głębokie, żeby udawać. Może teraz masz zaciśnięte serce. Może przypomniałeś sobie kogoś, kto patrzy na ciebie, jakby już wiedział, ale nigdy nie powiedział. Kogoś, kto dotyka cię w sposób, którego nikt inny nie potrafi. Kogoś, kto się nie deklaruje, ale czuje cię, a w głębi duszy ty też czujesz. Czujesz, że to nie jest byle co, że to nie jest przypadek, że istnieje między wami więź, która wykracza poza czas, słowa, a nawet logikę. Wiesz co? Nic nie szkodzi, jeśli jeszcze nie padło wyznanie. Nic nie szkodzi, jeśli wciąż jest strach, zamęt lub milczenie. Bo kiedy dusza rozpoznaje, czeka, dba. Nie rezygnuje przy pierwszym potknięciu. Trwa tam mocno, nawet bez gwarancji. I to już jest miłość. Miłość bardziej dojrzała, bardziej obecna, bardziej prawdziwa. Ale teraz chcę wiedzieć od ciebie, czy przeżyłeś już taki rodzaj więzi? Czy kochałeś kogoś, kto nie musiał nic mówić, ale kto oczyma wyrażał wszystko? Opowiedz mi o tym w komentarzach, bo ta wymiana między nami jest bardzo cenna. Może twoja historia zainspiruje inne dusze, które też milczą, czując wszystko i nie wiedząc, co zrobić z tym wszystkim. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, jeśli trafiła tam, gdzie słowa nie zawsze docierają, zostaw tutaj swojego lajka. To bardzo pomaga, aby ten przekaz dotarł do innych, którzy również potrzebują to dzisiaj usłyszeć. A jeśli wierzysz w potęgę tych prawdziwych, cichych, ale intensywnych połączeń, subskrybuj kanał. Tutaj mówimy z duszy do duszy. I ty jesteś tego częścią. Na koniec, najważniejsze nie jest to, czy ktoś coś powiedział. Ważne jest, czy to przeżył. A jeśli przeżył to z tobą nawet bez słów, to już było miłość i to wielka.